Witam, szanowne grono graczy! Dzisiaj będziemy rozmawiać o mojej pracy, bo właściwie to dużo pytań dostaję od was, jak tam w pracy, co się tam dzieje, gdzie tak naprawdę pracujesz. Dzisiaj sobie o tym porozmawiamy, ale porozmawiamy też o temacie, który wypłynął przy okazji poprzedniego vloga, gdzie rozmawialiśmy sobie o Sebastianie, który wyruszył w podróż do słonecznej Kalifornii i przeniósł się z C D Projekt Red, czyli pracował nad Wiedźminami i nad Cyberpunkiem. Ogólnie dwanaście lat? Nieźle. Naprawdę nieźle. No i wyruszył do Blizzarda, gdzie niby w teorii naszej ma się zająć tam Diablo. No i dużo było właśnie takich wpisów mówiących o tym, że kasa, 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 kasa. Ja w tym odcinku, jak pamiętam, pominąłem temat kasy z tego względu, że jednak myślę, że jemu kasy nie brakuje. I w pewnym sensie kasa, kasa i tylko i wyłącznie kasa w przypadku takiego gościa z takim doświadczeniem, z takim wielkim łbem na karku, myślę, że to nie jest najbardziej kluczowa sprawa w mojej ocenie, ale to tylko, no sobie tak myślę, tylko moja prywatna opinia. Ale zacznijmy może od początku. Frozen District jest to firma w Krakowie, w której pracuję obecnie. Oni są odpowiedzialni za stworzenie gry House Flipper i powiem wam, że całkiem nieźle im to idzie. Ostro pracują, cały czas wspierają ten tytuł, co jest, co jest bardzo fajne. No i planują, mają, mają spore plany, o których no nie mogę, wiadomo, mówić, ale ten rok będzie dla nich bardzo ważny w mojej ocenie. I powiem wam, że w tej perspektywie tej kasy, kasy i tak dalej, to spotkałem też na swojej drodze osoby, które na przykład mogłyby zarabiać więcej w jakimś innym miejscu, ale jednak nie zdecydowały się przejść, ponieważ atmosfera jest dobra, szef jest w porządku, da się z nim dogadać, zespół jest jak najbardziej kooperatywny, no i jest wiele różnych, różnych bzdur i dodatków, mniejszych, większych. Nie wspominam o jakichś kartach multisport, <laughs> tylko o rzeczach ważnych, które powodują, że zostajesz w danym miejscu, albo powodują, że się z niego wynosisz. I szczerze powiem, jeżeli tak sobie myślę o tym, że ktoś spędził w pracy dwanaście lat, to mówiąc tak w skrócie, ja go podziwiam. W pewnym sensie jest to C D Projekt, może właśnie dlatego dwanaście lat. Ja po sześciu latach robienia na przykład tuby, YouTube'ów, to powiem wam szczerze, że po pewnym czasie już człowiek jest znużony, chciałby coś zmienić, totalnie zmienić, może jakąś formę wyrazu, czy nawiązać jakąś współpracę i zupełnie coś innego stworzyć. Jeżeli chodzi o samą pracę i bywanie w tej pracy codziennie, to po dwunastu latach to rzeczywiście może się naprawdę przejeść. Nieważne, co się robi, wszystko się może przejeść. I teraz pytanie, czy gość poszedł na kasę? No, warto by go zapytać. Jednakże myślę, że zmiana miejsca zmiana życia, po prostu zmiana, nadanie tem, temu wszystkiemu nowej formy jest bardzo ważne. Dlatego w poprzednim odcinku w ogóle pominąłem aspekt pieniędzy. Stwierdziłem, że gościu pracował nad Wieśkiem, nad Cyberem, C D Projekcie, który ma mega sukces, jest w top dwadzieścia, jeżeli chodzi o firmę w naszym kraju, w WIG-u dwadzieścia jest. I w ogóle mają kapy, kapuchy tam jak lodu. I raczej jeżeli chodzi o docenienie takiego człowieka, który tak długo pracuje w firmie, no to myślę, że to jest, jak na warunki polskie, pewnie całkiem nieźle. E, oczywiście wiadomo, że w Kalifornii można więcej zarobić, ale też w Kalifornii życie jest o wiele, wiele, wiele droższe. Więc to też trzeba brać pod uwagę. Tak więc te aspekty są ciekawe, intrygujące i może nawet go zapytam. Hej, co się tak naprawdę stało, że zdecydowałeś się przenieść do Kalifornii? To jest bardzo intrygujące pytanie, które fajnie byłoby otrzymać odpowiedź. Zapytam. A jeżeli chodzi o mnie i firmę, w której pracuję, to powiem wam, że jestem bardzo zadowolony z tego względu, że znalazłem tam grupę dość, że graczy, to jeszcze pasjonatów. I to jest, to jest rewelacja, bo z takimi ludźmi zawsze się dogadasz. Nieważne jaki tam masz humor, czy, czy na jakim polu działasz, po prostu zawsze się dogadasz. I fajne jest to, że możesz decydować tak naprawdę o wielu rzeczach. Jeżeli wpadłeś na jakiś tam pomysł, to jest to miejsce na jego realizację. I to jest najważniejsza sprawa pod słońcem w mojej ocenie, bo jeżeli jesteś odpowiedzialny za jakąś tam komunikację ze społecznością i chciałbyś dla nich coś tam zrobić więcej, zrobić jakiś, nie wiem, film czy coś w tym stylu, to zdecydowanie dość, że uzyskasz wsparcie całej grupy, nie mówię tylko o twoim teamie, tylko po prostu o ludzi, którzy tam pracują, to jeszcze podadzą jakieś pomysły, czy zaczniemy robić to wspólnie. To jest, to jest mega. No i oczywiście jeżeli chodzi o samą firmę, to szef jest bardzo do dogadania. Fajna sprawa. Oczywiście mają tą metodologię agile pracy, czyli Scrum Masterzy, te stand-upy, retrospekcje planowania u nas co dwa tygodnie. I po, za pierwszym razem byłem taki, okej, coś nowego, ciekawego, ale teraz już fajnie to się wdrożyłem w to, w to wszystko i to jest takie płynne nie, i dzięki temu wiesz dokładnie, co masz robić w danym okresie czasu, w danym sprincie i o, powiem wam, że się fajnie pracuje. Myślę, że zdecydowanie będę polecał taki sposób. I co ciekawe, mogę myślę, że to zdradzić, bo to nie żadna tajemnica. E, cała firma siedzi na Discordzie. W sumie cała firma jest zrobiona na Discordzie, cała komunikacja, co jest po prostu rewelacja. Na przykład gadałem z moim bratem o tym, który jest programistą, pracuje w takim większym korpo w, na Śląsku i oni na przykład używają jakiegoś połączenia Skype'a z czymś tam, jakimś takim programem zarządzającym. To podobno fatalnie działa. Skype jest po prostu straszny, strasznie obciąża kompa, a Discord, jak zapewne wiecie, czy to na komórce, czy to, czy to na komputerze, działa naprawdę płynnie, śmiga. No i co najważniejsze, jest darmowy. Oczywiście można dostać tam jakiś lepszy serwer, ale Bez problemu można całą firmę na tym postawić. Byłem pod mega wrażeniem, w szczególności, że my też używamy Discorda. A propos Discorda, będziemy otwier- będę wysyłał maile do patronów w ten weekend, że będziemy mieli osobnego Discorda tylko dla patronów, gdzie będziemy rozmawiać, grać i dyskutować na różne tematy. Mam nadzieję, że tak będzie, ponieważ chcę z wami złapać jeszcze lepszy kontakt niż to jest, ponieważ całe to studio, które robiliśmy, zaczęliśmy robić w poprzednim roku, mam zamiar dokończyć w tym roku i później działać ostro. I przy okazji, z biegiem czasu, chciałbym poznać patronów trochę bliżej. To jest takie moje postanowienie, tak więc oczekujcie maila, serwer już jest gotowy, <laughs> tylko muszę wysłać te maile. I tak więc podsumowując, jeżeli chodzi o mnie, jestem bardzo zadowolony, ale czasami jest mi trochę smutno z jednego ważnego powodu, że nie jestem w stanie robić filmów na YouTube'a tutaj tak często, jak robiłem to poprzednio. I myślę, że weekend to będzie taki czas, kiedy będę mógł usiąść, zrobić taki research troszkę głębszy na temat tego, co się działo w świecie gamingowym i pogadać o jakichś pewnych sprawach, które na przykład mnie wkurzają albo intrygują. Fajne słowo. I właśnie tak to będzie funkcjonować, a w tygodniu udało mi się w poniedziałek i we wtorek zrobić streama z Book of Demons na twi- Twitchie, e, Twitchu, <laughs> przepraszam, Twitchie, na Twitchu i oczywiście chcę spróbować w ten weekend jeszcze, myślę, że to będzie niedziela, odpalić pierwszy stream na YouTubie i zobaczyć, jak to w ogóle działa, jaki jest feeling, jeżeli chodzi o moderowanie, czy w ogóle rozmowa z wami i kto tak naprawdę przyjdzie. Myślę, że to będzie Path of Exile na przykład, ale nie jestem do końca pewny, bo są takie gierki, których jeszcze nie ogrywałem w ogóle i chciałem zobaczyć, czym to się tak naprawdę je. Ale to będzie taki stream testowy zdecydowanie. Tak więc zapraszam wam, was do e, przyjścia na taki stream, w szczególności, że odpalę go troszkę wcześniej i będzie tam jakaś, jakiś czas, żeby zobaczyć, o, już jest, można wpaść, jeszcze poklikać czy coś takiego. Tak więc ogólnie dużo zmiana w moim życiu, w szczególności, że od człowieka, który sobie organizował pracę samemu, wstając rano, do momentu, gdzie ta praca jest organizowana przez kogoś i ten cały rytm firmy, no musisz się wdrożyć i, i nie do końca potrafię się dopasować jeszcze, ale, ale myślę, że i tak wyszło to wszystko naprawdę nieźle. Mea culpa, pomimo tego, że dojeżdżam do pracy godzinę piętnaście w jedną stronę, tracę praktycznie dwie i pół godziny czasu życia w jeden dzień, to i tak uważam, że naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie jest w końcu dorwać się do takiego, w takim miejscu, gdzie można coś zrobić, coś więcej.
To jest naprawdę mega ważne dla mnie. Ale jest jedna rzecz, która nas ratuje. Nas. Mówię o tym, że czasami będę mógł brać zdalnie, zdalną pracę. Na, już tak jest, że czasami mogę wziąć zdalnie i dlatego te streamy na przykład ostatnio się pojawiły. Że mogłem pracować tutaj, oczywiście praca tam napór konkretny, żeby mieć jak najwięcej czasu później po południu. No i wtedy jest możliwość albo nagrania jakiegoś vloga, albo zrobienia jakiegoś odcinka, może, ale tak naprawdę chodzi o to, że możemy odpalić streama i na spokojnie sobie pogadać i pograć w jakieś różne gierki, bo nadchodzą. Już niedługo będziemy grali na streamie w kilka gier. Ja chcę na samym wstępie wam pokazać taki jeden post o Anthem, który się okazał yy, niezłą wtopą. Niektórzy się ludzie zbulwersowali, ale chodzi mi właśnie o to, w jaki sposób możecie zagra- zacząć grę w Anthem. E, też był odcinek u mnie, ja porównałem Anthem do Destiny, niektórzy się z tym nie zgadzają, ale ja ogólnie patrzę tu na to jako gatunek sci-fi, pancerze, napór e, i bardzo to mi przypomina Warframe, bardzo mi to przypomina Destiny, owszem, e, ale jeżeli chodzi o szczegóły, to wiadomo, każdy fan Destiny, każdy fan Warframe powie, że to jest nie to. To, to jestem w stanie w pełni zrozumieć. No i mamy tutaj, słuchajcie, takie podejście dość e, dziwne, znaczy dziwne. W pewnym sensie, jeżeli macie preorder na P C, P S, P S cztery, Xboxa, albo kupiliście tą wersję lepsiejszą niby, z jakimś dodatkiem, to będziecie mogli zagrać w pełnej grze, w pełną grę dwudziestego drugiego stycznia. Tylko i wyłącznie, nawet jak macie preordera. Jedyna opcja, żeby zagrać wcześniej, piętnastego, jeżeli chodzi o pełną grę, no to mamy tutaj opcję Origin Access Premier. Innymi słowy, tutaj płacimy sześćdziesiąt złotych na miesiąc i mamy dostęp do tej gry. Jak nie zapłacimy, tracimy ten dostęp. Origin Access Basic to jest ten tańszy. Mamy tutaj tylko i wyłącznie trial dziesięciogodzinny. Tylko i wyłącznie od piętnastego. No i Early Access, znaczy E A Access na Xboxie, przepraszam. Tu też mamy dziesięć godzin. Więc no, szkoda, że ludzie, którzy zrobili preordera, mogą grać dopiero dwudziestego drugiego. A ci, którzy kupią Origin, no to będą grali wcześniej. Dziwnie, dziwaczne to jest, prawda? I, i szczerze wam powiem, że ja, ja się dziwię, że Electronic Arts robi takie myki, bo niektórzy mogą się naprawdę zirytować, że takie, takie rzeczy są robione, w szczególności, że ta grafika pokazywana jest, pokazana jest dopiero teraz. I mogliby to po prostu wydać. Ludzie, po prostu weźcie, wydajcie tą grę. Jeżeli chcecie dać wcześniej do, wczesny dostęp, to weźcie pod uwagę też preorder. No, ludzie w końcu kupili tą grę i dali wam szmal. A wy nie chcecie im dać wcześ-, wczesnego dostępu do tego? Kompletnie tego nie rozumiem. <clears throat> Szczerze mówiąc. Naprawdę, kompletnie. Gościu daje ci pieniądze, a ty mówisz mu nie. <laughs> I będziesz grał później.
Przedziwny P R. Naprawdę przedziwny. I to jest coś, co mnie naprawdę irytuje w elektronikach. Oni zawsze muszą coś wymyśleć, w szczególności, że pokazali stosunkowo niedawno, e, również mikrotransakcje. I to, co pokazali, naprawdę sz-, e, szokowało, ponieważ za skórkę trzeba będzie płacić według tego dwadzieścia dolarów. Słuchajcie, płacicie sześćdziesiąt dolców za grę i płacicie dwadzieścia za skórkę, no what the fuck, to nie jest gra free to play. To jest takie bardzo podstawowa, bardzo podstawowa rzecz, jeżeli chodzi o nas graczy. No Boże święty, weźcie, nie przesadzajcie już z tymi skórkami, jak płacimy za pełną grę. E, taką kapuchę. No ale to są elektronicy, oni się nigdy nie nauczą. Podobnie jak Acti-, Activision, ostatnio pomyliłem. Muszę jeszcze raz przeprosić się, przepraszam za ten błąd, gdzie powiedziałem, że Destiny jest, e, ze stajni Electronic Arts. Nie jest, jest ze stajni Activision, przynajmniej było. Bun-, Bungie się rozstało z, z Activision i, i, a Elektronicy robią sobie Anthem. Może chcą podłapać właśnie fanów z Destiny. Pewnie też tak będzie, myślę, że z Warframe'a też, ale ludzi, którzy po prostu lubią sci-fi i ciężkie pancerze. W szczególności jak pograłem chwilę Colossusem, to jest naprawdę fajny feeling, on jest naprawdę ciężki. Dużo słów naprawdę. Okej, więc to mnie troszkę zirytowało, jak to popatrzyłem na tą grafikę. No i oczywiście idzie Metro. Ta informacja jest o tyle istotna, jeżeli chodzi o Metro i The Division dwa, że właściwie te gry pojawią się na Epic Store. Była też taka drobna dyskusja, jeżeli chodzi o, o Facebooka, <laughs> pozdrawiam serdecznie, gdzie właśnie rozmawialiśmy na ten temat, e, dlaczego na Epic Store. E, ja uważam, że wcześniej czy później Epic Store może rzeczywiście się um, rozwinąć z tego względu, że oni dobry, do, w dobrym momencie zaczęli. Fortnite naprawdę im żre niesamowicie, bardzo dużo pieniędzy mają i w tym właśnie teraz momencie mogą działać i to robią. E, jeżeli dużo gier, dużych gier mm, pojawi się na Epic Store, w szczególności, że oni tam zdzierają troszkę mniej z tych deweloperów niż Steam. Steam bierze trzydzieści procent, oni dwanaście procent, to może się pojawić taki precedens, już się pojawił, że duże gry się pojawiają na Epic Store również. Patrząc na to, że na przykład The Division dwa to jest Ubisoft. Oni mają swoją platformę. Pomimo tego wrzucają to na Epic Store. Jest tam jakaś kooperacja, myślę, że antysteamowa, jakaś koalicja, która spowoduje, że może coraz więcej tytułów się tam pojawi. Oczywiście to są dywagacje. Ja się z tego cieszę osobiście, dlatego że każda, dosłownie każda konkurencja jest dobra dla graczy. Jesteśmy graczami, chcemy mieć troszkę tańsze gry, w szczególności, że jak patrzymy na edycję Legion Pre-Orders, Anthem kosztuje chyba dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dobrze mówię? Jeżeli nie, to mnie poprawcie, ale gry są drogie, naprawdę drogie, to jest dość ekskluzywny towar. Dość, że musisz mieć sprzęcior, żeby na tym grać, to jeszcze musisz zapłacić jak za zboże <laughs> za grę. No ludzie, trzy stówy to jest sporo. E, więc to wszystko na dzisiaj. Dziękuję, nie będę już przedłużał, bo ja lubię się rozgadywać.
U mnie jest w porządku, rozwija się to wszystko, chcę połączyć tuby, streamy i pracę i myślę, że mi się to uda. Trzymajcie za mnie kciuki, a od kwietnia zaczynam znowu, jeżeli chodzi o studio, popychanie, popychanie tego tematu. Jeżeli, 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 jeżeli tylko i wyłącznie macie ochotę wesprzeć ten projekt, to bardzo zachęcam. Wejdźcie na patronite kropka pl slash rivid i wspierajcie tę zacną ideę chociażby zwykłym piątakiem. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia w następnym filmie, który mam nadzieję, że będzie bardzo szybko. Jest dwudziesta trzecia zero dziewięć, ale pomimo tego zmontuję i wrzucę to jeszcze dzisiaj. Hej, trzymajcie się.